Wasza ofiara, wasz, wasza walka o niepodległą Polskę spowodowała, że dzisiaj możemy żyć w niepodległym kraju. Dla mnie ono, ona, ta niepodległość jest największą świętością, największym zobowiązaniem i mogę Państwu w imieniu rządu Rzeczypospolitej obiecać, że będziemy robić wszystko, żeby Polska się rozwijała nie tylko jak najlepiej, ale też bardziej równomiernie w takich miejscowościach jak te tutaj na północnym Mazowszu, na Kurpiach, ale też żeby dbać o solidarność, o solidarność między pokoleniami, z seniorami, o solidarność między bezrobotnymi i pracującymi, o solidarność między wsią i miastem, bo tylko tak możemy zbudować silną Polskę, a jesteśmy na najlepszej drodze i z tego możemy się bardzo cieszyć. Dziękuję bardzo.